Siemanko wszystkim na moim kanale i witam was z mojego nowego centrum dowodzenia. Jak mo mogliście zobaczyć y, w poprzednich filmach, że jak ja nagrywałem filmiki, no to zawsze mieliście tą ścianę. A mianowicie mniej więcej o tak było. Teraz biurko przestawiłem. Biurko stało tu. Przestawiłem biurko tak. Mam tutaj kalendarz. Lampę u góry zamontowałem. Śmiało oświetla mój cały pokój. Miał te centrum pracy. No i co by więcej tutaj mam tu powiedzieć. Taki nowy centrum. Moje nowe centrum dowodzenia. Wieczorem to będzie dla mnie lepiej filmiki nagrywać, bo chyba lepsze oświetlenie jest niż poprzednio. No i trochę tutaj więcej miejsca, tu mam coś sobie. Szafę śmiało mogę otworzyć. No. Cóż. Taki nowy centrum dowodzenia, nie wiem kiedy to wrzucę. Może w poniedziałek wam wrzucę ten filmik. Czy tam kiedy, za tydzień, nie. Bo mam naprawdę tyle e, nagranych filmików na zas, a mi się, się nudzi tak i bez nagrywania filmików dla was. No, takie, także no też do widzenia. <clears throat> Już nie będziecie mieli filmiki. Zawsze to szafę mieliście. Zawsze o taką było. I za dnia jak ja nagrywałem, to światło padało i było, było trochę źle widać. Teraz kamera będzie tu stała. Mogę tak, mogę tak, o, obracać sobie. Tak, tak, no. Jak mi tam dusza zapragnie. No i cóż tu jeszcze powiedzieć?
Nic, teraz mamy w kwietniu naprawdę tyle wolnego. Mianowicie tak, ósmy strajk nauczycielów. Nie wiadomo do kiedy będzie trwać. Później moje egzami-, egzaminy ósmoklasisty. Później święta wielkanocne. Wolne. Później majówka. Dopiero w maju, szóstego maja dopiero pójdę do szkoły. To człowieku, przez ten czas to będę pił i płakał za swoje życie, no bo nie będę ją widział dłuższy czas. A, ale też mogę. O! Pyk, kola. I, i gdzieś mam całą naukę. Od stycznia tyle mam nauki. Zaczęli mnie przygotować się do egzaminów. No. Tyle mam nauki od stycznia. No cóż. Taki luźny filmik z nudów. No. Moje centrum dowodzenia będziecie mieli cięższe filmiki wieczorem to o tak o. Za dnia. No to będziecie mieli też zobaczyć kiedyś może jak to wygląda za dnia. No i tak to będzie wyglądać. Jestem zadowolony z tej, z tej zmiany. Lepiej mi tak niż poprzednio było. No. Także Także cóż, nie będę wam tutaj przedłużył tego filmiku, żeby nie, nie było za długo. Jeśli wam filmik się spodobał, no to łapa w górę. Już wiem, po której stronie jest subskrypcja. Subskrypcja jest po lewej stronie, więc kliknijcie subskrypcję. Nie zapomnijcie także o dzwoneczku. No i zostawienia komentarza i udostępniania swoim znajomym, że taki Łukaszenko jako król życia pierdzieli przed kamerą, ale warto go zasubskrybować. <laughs> No. Także nic. Na razie. Trzymajcie się ciepło. Na razie.